Witajcie moi drodzy, witamy Was serdecznie na kanale Archeolog w Szpilkach. W ramach wstępu pragniemy Wam przypomnieć o tym, iż trwa zbiórka, zbiórka. Patrzcie na ostatni film, który wleciał na kanał, mianowicie zbieramy fundusze, które umożliwią y, rozpoczęcie trzeciego sezonu badawczego na cmentarzysku w Lelowie.
Lelowie.
Tutaj też podpinamy Wam link do BuyCoffee i serdecznie namawiamy Was do tego, żeby poświęcić tą jedną kawkę i wesprzeć tą jakże cudną inicjatywę. Dzisiaj przy mnie, jak widzicie, też mój przyjaciel Bartek Szmoniewski, doktor Bartek Szmoniewski, archeolog.
Dzień dobry.
I słuchajcie, my już tu kiedyś byliśmy, ale wracamy po, ponownie, ponieważ zbyt wiele osób z moich widzów ciągle pyta o ten sam temat.
Tak.
Mianowicie, moi drodzy, ja tutaj wraz z Bartkiem przygotowałam dla Was już kiedyś, z pół roku temu, może rok temu, dwa odcinki na temat Słowian. Ale Wy cały czas pytacie i mnie, i Bartka, powiedzcie nam jeszcze raz dosłownie i konkretnie, skąd tak naprawdę ci Słowianie. A ponieważ tutaj w ramach tego, czym Bartek zajmuje się na co dzień jako archeolog, jest oczywiście ta tematyka, no to proszę, głos dla Bartka. <laughs>
Jeszcze raz dzień dobry. Odpowiadając na te pytania, no ja jestem zwolennikiem, że Słowianie jednak przyszli ze wschodu Europy, z terenu dzisiejszej Ukrainy, ze środkowego Dniepru i z górnego Dniepru, około piątego, drugiej połowie szóstego, w pierwszej połowie szóstego wieku i rozprzestrzenili się na tereny Polski. E, oczywiście nie jednorazowo wszędzie, tylko stopniowo zasiedlali te tereny. Pierwsza była Polska południowo-wschodnia, następnie południowa i szli dalej na północ. W związku z tym, w związku z tym e, nie można powiedzieć, że ci Słowianie tutaj wcześniej byli i to jest koncepcja allochtonistyczna. Mamy dwie koncepcje, które tutaj na terenie Polski dominują. To jest koncepcja autochtonistyczna, czyli że to byli autochtoni, ludność miejscowa i stąd się Słowianie wywodzi, wywodzą. I koncepcja allochtonistyczna, gdzie Słowianie przyszli z zewnątrz. I w tym wypadku jest to teren Ukrainy. I tutaj mamy takie naczynie, które jest związane z kulturą praską. Ono zostało znalezione w Złotnikach koło Krakowa, nad Górną Wisłą. I to jest typowy, typowe naczynie dla kultury praskiej. Ponieważ w tym horyzoncie wczesnosłowiańskim, kiedy ci Słowianie przychodzili, to była głównie kultura, oni reprezentowali głównie kulturę praską, jeśli chodzi o kulturę materialną. I mamy jeszcze dwie pozostałe kultury, gdzie była ludność kultury pieńkowskiej, ludność kultury kołoczyńskiej. Jednak te dwie kultury odnoszą się do terenu dzisiejszej Ukrainy, Mołdawii i częściowo Rumunii. Jednak największy zasięg, jeśli chodzi o tą kulturę praską, którą łączymy ze Słowianami historycznymi, ze Sklawinami, którą znamy ze źródeł, między innymi z Jordanesa, że to jest typ praski, kultura praska.
Dlaczego, Bartek, twoim zdaniem właśnie, no bo to widzimy. My Wam puściliśmy dwa filmy na ten temat, natomiast widać, że być może coś zostało tam niezrozumiane. Czy Ty też, Bartek, spotykasz się bardzo często od ludzi właśnie z tymi pytaniami o tych Słowian, żeby to tłumaczyć, skąd oni, jak? No bo to...
Tak, tak, bo teraz się pojawiają różne koncepcje związane z badaniami D N A e, i że udowadniamy, że ci Słowianie tutaj byli od epoki brązu i tak dalej, co nie jest do końca prawdą, chociażby z tego względu, że między piątym wiekiem a dziewięćset sześćdziesiątym szóstym rokiem, kiedy Słowianie przyjęli chrześcijaństwo, czy, czy tutaj mieszkańcy ziem polskich, nie mamy pochówków szkieletowych, a żeby pobrać D N A, jeszcze nie jesteśmy w stanie pobrać z pochówków ciałopalnych, czyli ciałopalnych kości, ponieważ one są spalone, w związku z tym ten kolagen, który jest wykorzystywany do badań D N A, on ulega całkowitemu zniszczeniu. W związku z tym jest prawie czterysta lat takiej dziury między tym, jak to osadnictwo z epoki rzymskiej się kończy, wpływów rzymskich, a zaczyna osadnictwo, to potem jest, kontynuuje się osadnictwo wczesnosłowiańskie, do obrządku szkieletowego. Czyli jeżeli ktoś mówi, że ma D N A z epoki brązu i ono jest współczesne do D N A Polaków, to ja uważam, że to nie jest tak do końca, ponieważ no, nie można tego porównywać i to jest zbyt duża dziura między tymi dwoma odcinkami czasu.
Mm. Dlatego pozostajemy w nadziei, że jeszcze dla osób, które zadają nam te pytania ciągle, jeśli sobie przypomnicie tamte dwa odcinki i połączycie z tym, co dzisiaj Wam opowiedział Bartek, no to poniekąd wydaje nam się, że temat tego pytania zostanie wyczerpany. Oczywiście my sobie zdajemy sprawę i Bartek też, że jednak nauka cały czas idzie do przodu, prawda?
Do przodu, tak.
Że cały czas prowadzone są nowe sezony badawcze. Zatem, moi drodzy, no mamy nadzieję, że to wyczerpało wasze, ta odpowiedź dzisiejsza Bartka wyczerpała właśnie ten temat. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania dotyczące Słowian, to piszcie je po prostu w komentarzach. Bartek się postara odpowiedzieć.
Tak, odpowiadać.
<laughs> A wy, moi drodzy, pamiętajcie właśnie o tym, że my też chcemy i Bartek chce poprowadzić kolejny sezon badawczy właśnie w Lelowie, dlatego zapraszamy Was serdecznie do odmówienia sobie tej jednej kawki w miesiącu i przesłanie właśnie tej kwoty za jedną kawkę celem możliwości zrealizowania w przyszłym roku badań archeologicznych w Lelowie, za co serdecznie Wam dziękujemy.
W Lelowie. Badań.
Trzymajcie się ciepło.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Pa! <laughs>